Oddychanie torem brzusznym. Połóż się z nogami zgiętymi i stopami opartymi na materacu. Weź wdech przez nos z równoczesnym uwypukleniem brzucha. Wydech, wciskając brzuch w kręgosłup, kręgosłup w podłoże. Wdech nosem, a następnie wydech. Wydech powinien być trzy razy dłuższy od wdechu. Ostatni raz i wydech. Takie ćwiczenie powtarzamy od trzech do pięciu razy. Proszę napiąć pośladki, następnie napiąć mocno brzuch i wcisnąć z wydechem lędźwie do podłoża. Z wdechem rozluźniamy mięśnie. Jeszcze raz pośladki, brzuch z wydechem, dociskamy dolny odcinek kręgosłupa i z wdechem rozluźniamy. Proszę powtórzyć ćwiczenie dziesięć do piętnastu razy. Bardzo proszę wyprostować jedną nogę z dociśnięciem pięty na materac. Taki nacisk powinien trwać około trzech sekund i powinien być wykonany z wydechem. Następnie nogę zginamy i ćwiczymy drugą stroną. Ćwiczymy raz jedną, raz drugą nogą. Łącznie dziesięć, maksymalnie dwadzieścia powtórzeń. Można wykonać jedną lub dwie serie takiego ćwiczenia. Proszę rozstawić szerzej stopy, a następnie zgiąć kolano w stronę podłoża do przeciwnej pięty. Głowa pracuje przeciwnie do ruchu kolana. Pracujemy raz jedną, raz drugą stroną, wykonując wydech. Ćwiczenie powtarzamy dziesięć do dwudziestu razy. Wykonujemy jedną do dwóch serii. Proszę złączyć kolana i stopy razem. Proszę wyprostować jedną nogę bez rozłączania kolan i naciągnąć mocno palce w swoją stronę przy wyprostowanym kolanie. Wypychamy piętę w górę z wydechem. Następnie uginamy nogę i powtarzamy ćwiczenie drugą stroną. Pięta wypchnięta w górę, rozluźnienie i powtórzenie drugą nogą. Ćwiczenie wykonujemy dwadzieścia razy w jednej serii.
Proszę rozstawić stopy i kolana na szerokości bioder, ręce oddalić od siebie na skraj materaca, a następnie proszę przenieść oba kolana w jedną stronę z jednoczesnym skrętem głowy w przeciwną. Powrót i proszę wykonać ruch raz na jedną, raz na drugą stronę. W trakcie ruchu wykonujemy wydech przez usta. Ćwiczenie powtarzamy dziesięć do dwudziestu razy w jednej serii. Pozycja wyjściowa jak wcześniej. Unosimy kolano wyżej do góry. Chwytamy ręką kolano od strony wewnętrznej i spychamy do boku z wydechem. Wydech, powrót noga do góry, stopa na podłoże, drugie kolano podnosimy do góry i przenosimy do boku. Ćwiczymy na zmianę, raz jedną, raz drugą stroną. Ruch wykonujemy z wydechem. Łączna ilość powtórzeń to dwadzieścia razy. Wykonujemy jedną serię tego ćwiczenia. Proszę złączyć kolana i stopy. Proszę przenieść ręce zgięte za głowę. Unieść kolana do góry. Proszę wykonać pięć obszernych okrążeń kolanami, starając się nie odrywać rąk od podłoża. Pięć okrążeń w jedną stronę z wydechem. Pamiętamy o wydechu. Po pięciu okrążeniach w jedną stronę robimy pięć okrążeń w stronę przeciwną. Po wykonaniu całego ćwiczenia odpoczywamy około dziesięć sekund i przechodzimy do dwóch kolejnych powtórzeń, czyli łącznie trzy serie. W każdej serii pięć okrążeń kolanami w jedną i pięć okrążeń kolanami w drugą stronę. Proszę złączyć stopy i kolana. Proszę unieść kolana wyżej, do góry. Chwycić rękami za kolana, przyciągnąć kolana w stronę klatki piersiowej z równoczesnym przyciągnięciem czoła do kolan. Ruch wykonujemy na wydechu. Takich powtórzeń w jednej serii będzie dziesięć. Wykonujemy jedną do dwóch serii.